Przedstawiam franczyzobiorczynię Iwonę Budzińską z oddziału w Katowicach. Witam Cię serdecznie, Iwonko.
Witam.
Na stronie internetowej mogę przeczytać o Tobie, że Iwona, zdobywając doświadczenie w różnych firmach, zechciała realizować się zarządzając własną firmą sprzątającą pod szyldem Czysta Sprawa. Iwona doskonale potrafi zaopiekować się klientem i sprawić, że współpraca zakończy się zawsze sukcesem. Tak brzmi opis. I powiedz mi, Iwonka, z Twojej perspektywy, rozumiem, że to jest obietnica Twojej marki i ta nagroda dzisiejsza właśnie za lidera w obsłudze klienta jest świadectwem tego, jak Ty podchodzisz do tego biznesu. Powiedz mi, co jest dla Ciebie najważniejsze w tym aspekcie? W tej obsłudze klienta.
A może uśmiech za uśmiech?
Tak po ludzku.
Tak po ludzku. Wchodząc w tą firmę, chciałam, aby ona właśnie była taka wesoła, taka fajna, żeby nie kojarzono nas tylko ze sprzątaniem jakichś brudów. Ja każdego klienta traktuję bardzo poważnie, też trochę na wesoło i chcę, żeby on się z nami czuł bardzo dobrze. My tam zostaniemy, no chcę, żeby, no ja chcę tam być jak najdłużej, prawda?
To podstawa relacji.
I zawsze myślę, że jak my jesteśmy miłe, uśmiechnięte, to to samo dostajemy od klientów i tak jest.
Taka wzajemność w biznesie i w relacji.
O, całkowicie.
Czasami ludzie mówią, że są trudni klienci, a mi się wydaje, że to nie chodzi o trudnych klientów, tylko o sposób, w jaki my podchodzimy również do ludzi.
Nie, nieprawda, nie ma trudnych klientów. My nie mamy trudnych klientów. My witamy klienta z uśmiechem, nie narzekamy. No chcemy, żeby dobrze się z nami czuł. No jak się czujesz? Czujesz się dobrze, jak przychodzi jakaś grupa i już jest smutna na dzień dobry, zmartwiona, mówi o kłopotach. No nie fajnie.
Narzekająca, to wtedy się zastanawiamy, czy zrobią nam dobrą robotę, skoro tak narzekają, prawda?
Narzekająca. A my chcemy nie tylko zostawić czysto, ale też przyjemnie, miło.
Czyli zostawić po sobie dobrą atmosferę, żeby ten klient pamiętał nas nie tylko z tej dobrej jakości wykonania usług, ale także takiej naszej osobowości, mam wrażenie, tak?
Uśmiech. Tak.
Super. A powiedz mi, jak w ogóle oceniasz wkład sieci Czysta Sprawa w to, jak ty podchodzisz do tego klienta, jak się rozwija ten biznes? Co byś mogła nam powiedzieć?
No ja bym chciała stosować i stosuję właśnie standardy, a jedno z tych standardów to jest między innymi być miłym, przyjaznym. No już nie mówię o kulturze.
Czyli tak zwany biznes, franczyza po ludzku, z tego wybrzmiewa bardzo, dbałość o szczegóły i bycie w tej franczyzie z takim zrozumieniem, jaka jest też moja rola, realizowaniem know-how franczyzodawcy i rozwijaniem się właśnie tego biznesu na Na opcjach, które Tobie jest oferowane. Jesteś cudownym przykładem, bo czasami zdarza się, że ludzie wchodząc do sieci franczyzowych, pomimo know-how, które dostają, standardów i mają świadomość na początku tej drogi, że każda rola ma swoje obowiązki i to jest tak, że to jest takie partnerstwo, mimo wszystko uważa, że zrobiłoby lepiej. Rozumiem, że ty wchodząc do sieci wiedziałaś, z czym będziesz się mierzyć. Na pewno to poznałaś na początku swojej drogi, ale to zaufanie też do franczyzodawcy, to, że on już też sprawdził swój biznes na swoim rynku, wiedział z czym, jakie problemy będziesz miał lub wyzwania, może lepiej tak, i jak może ci pomóc w tym etapie, żebyś doszła dzisiaj do takiego momentu, że masz tą nagrodę.
Tą nagrodę mam właśnie tylko dlatego, że zaufałam całościowo czystej sprawie. Wszystkim standardom, jakie mi proponowali, czego mnie nauczono. Chciałabym to kontynuować, polepszać, nauczyć się jeszcze więcej, no i żeby tego uśmiechu było jak najwięcej.
Fantastycznie. Jesteś, rozumiem, też takim wzorem do naśladowania dla innych franczyzobiorców, którzy też dołączają do sieci, bo mam wrażenie, jak dzisiaj jestem na gali i dostawaliście nagrody, są wśród nas też nowi, całkiem świeży franczyzobiorcy, 2 tygodnie w sieci i oni mają taką cudowną możliwość porozmawiania też z tobą, żebyś ty przekazała tą dobrą atmosferę tego, w jaki sposób ty to robisz, w jaki sposób ty budujesz ten biznes, bo dzisiaj wymiana i taka relacja z innymi franczyzobiorcami też buduje społeczność tej franczyzy. I tutaj to jest atmosfera rodzinna. Ja się czuję wspaniale, pomimo że z wami na co dzień nie jestem, to mam wrażenie, jakbyśmy się znali od dawna.
No widzisz, może dlatego ja to poczułam od samego początku i absolutnie nie kwestionowałam żadnych punktów pracy. To, co mi oferowała właśnie Czysta Sprawa.
I to jest podstawa franczyzy. To właśnie świadectwo doświadczenia w biznesie i dobrze sprawdzonego biznesu, że on jest jakościowy, rentowny dla franczyzobiorców i dający możliwości rozwojowe.
No i na pewno musisz zaufać temu, co ci proponuje franczyzodawca.
Zgadza się. Na początku pewnie to jest ciężkie, ale poprzez drogę rozmów i pewnie weryfikacji twojej osobistej doświadczyłaś tego, że warto.
No tak, no bo jeżeli nic nie wiesz w tym temacie, no to komuś musisz zaufać, tak?
Czyli franczyzodawca, można powiedzieć, był dla ciebie też takim przewodnikiem w tej branży.
No całkowicie.
To jest fantastyczne. Iwonka, jeszcze raz bardzo ci gratuluję. Cieszę się, że miałyśmy okazję chwilę porozmawiać. Życzę ci udanego wieczoru i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.
To ja dziękuję, bardzo dziękuję. Uważam, że jest to najmilsza nagroda, jaką można dostać, prawda?
Przepiękna, cudowna. Tak, tak. Dzisiaj obsługa klienta jest najważniejsza.
Tak. Zabieram, dziękuję.
Dziękuję pięknie.